Witam na kanale Planszowo. Destinies, pudełko podstawowe, recenzja gry. Słuchajcie, właśnie skończyłem czwarty scenariusz tej gry, tutaj Destinies podstawowej. Wszystko spłonie i jest to, kurczę, smakowity, rewelacyjny moim zdaniem. Świetnie się bawiłem. A mam jeszcze raz, dwa, trzy dodatki i jeden mały. Ten jest malutki, to jest jeden scenariusz tylko, więc stopniowo będziemy się zajmować oczywiście tymi rozszerzeniami. Natomiast tu bym się chciał skupić na grze jako takiej i omówić, omówić to, co dzieje się w pudełku podstawowym. Słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób, że to jest gra przeznaczona dla jeden do trzech osób. Próg wejścia to jest czternaście plus. Jest bardzo mroczna historia, więc to rzeczywiście jest tak. I ona jest też moralnie taka y, wieloznaczna po prostu. Y, każdy z scenariuszy, a tych scenariuszy w podstawce mamy pięć. Zobaczcie, to jest samouczek Natura Bestii, natomiast te pozostałe cztery tworzą pewnego rodzaju kampanię, ale każdy z tych scenariuszy można rozegrać sobie osobno. I to jest bardzo fajna rzecz, dlatego że możemy grać całość, możemy sobie w dowolne miejsce wejść po prostu. Możemy grać od jednej do trzech osób. Jest też dodatek, którego akurat ja nie mam, który pozwala grać dwu, cztery osoby drużynowo, dwie osoby przeciwko dwóm. Natomiast moim zdaniem to jest gra przede wszystkim na solo. Przy czym trzeba wziąć sobie kilka, yy, kilka rzeczy na poprawkę. Po pierwsze, musisz lubić grać solo. Po drugie, musisz yy, lubić grać yy, z aplikacją, bo ta aplikacja jest niesamowicie potężnie obecna. Cały czas skanujemy karty różnego rodzaju, wszystkie rzuty kości zgłaszamy do aplikacji. Mapa odkrywa się, zmienia się też dzięki aplikacji. Przedmioty, które zdobywamy, musimy pokazywać aplikacji, czy je mamy po prostu i dostosowywać do tego. Natomiast mamy planszetkę gracza, na której zaznaczamy sobie inteligencję, zręczność i siłę, trzy parametry. Mamy dwie podstawowe kości. Mamy kości wyczerpania dodatkowe, takie, które nam przychodzą i odchodzą. I mamy masę różnych, różnych tutaj znaczników, znaczniki do zaznaczenia umiejętności, mamy monety, mamy znaczniki miejsc, miejsca ważne dla naszej misji, mamy znaczniki handlu, różne postacie będą nam oferować różne przedmioty, czasami jakiś przedmiot upuścimy, po prostu i on tam sobie leży, można po niego wrócić i podnieść. Mamy te znaczniki, mamy też żetony doświadczenia, które wymieniamy, żeby obniżać nasze parametry, bo łatwiej będzie się wstrzelić kością. Natomiast ja tu od razu powiem o dwóch dodatkach.
które warto mieć zdecydowanie, z którymi warto od razu zaczynać grę, są to dodatki pod tytułem przeciwności oraz cechy postaci. Cech postaci jest naprawdę bardzo dużo i one modyfikują naszą postać, dają jej pewne umiejętności, czasem mniej, czasem bardziej doda- pomocne. Natomiast przeciwności, przeciwności jest totalnie duża talia, która z jednej strony będzie nam troszeczkę przeszkadzać na różne sposoby, ograniczać nasze możliwości. Z drugiej strony natomiast bardzo fajnie przyspiesza grę po prostu. Pozwala nam się dużo szybciej rozwinąć. Więc te dwa dodatki malutkie to absolutnie warto mieć. One chodzą z każdym modułem. Wracając do tego. Mapa jest modułowa, z takich oto kafelków się składa. Większość kafelków na początku jest w postaci zakrytej. Trochę tam wiemy, co jest, ale dopiero jak go odkryjemy, wejdziemy na niego, to wtedy możemy go eksplorować. Pojawiają się nam postacie, właśnie specjalne miejsca misyjne, które są zaznaczane tymi, tymi oto żetonami. I sobie wędrujemy, wędrujemy, mamy ogrom, ogrom kart po prostu różnego rodzaju przedmiotów. Są przedmioty zwykłe, ale są też przedmioty specjalne, które mają oznaczenie typu zawsze. Po prostu są przedmioty święte, srebrne, są przedmioty pod tytułem broń, są duchy, są karty tarota. Jest bardzo duża różnorodność i w różnych scenariuszach te przedmioty różne rzeczy będą odgrywać. Figurki. Największą figurką jest ten, ta oto postać. Ona się też pojawia w podstawce. Nie jest tylko tak, że jest. Natomiast naszymi postaciami, zasadnicze postacie, które spotykamy, są takie centymetrowe, może dwa centymetrowe, no takie malutkie figureczki, bardzo śmieszne. Mogły być większe, ale takie malutkie są. I powiem wam, że uchylę rąbka tajemnicy, w podstawce, w czwartym scenariuszu one się praktycznie prawie wszystkie pojawiają na planszy. Nie kojarzę gry przygodowej, w której nagle, w której w jakimś scenariuszu, w jakimś momencie gry pojawiłoby się tak dużo postaci na mapie. A tutaj jest naprawdę multum tego i patrzysz człowieku i nie wiesz, z kim rozmawiać po prostu, nie? Mało tego, ta mapa potrafi się zmieniać po prostu i tak dalej. W tym finale kampanii jest to bardzo dynamiczne. Ta finał, z jednej strony sobie radzimy, bo już znamy mechanizmy i tak dalej, wiemy, mamy, mamy ten moduł przeciwności, który nam trochę przeszkadza, ale też bardzo dobrze pomaga. Ja miałem tu pecha przez bardzo długi czas, ona mi przeszkadzała, zanim, zanim doszedłem do momentu, kiedy zaczęła mi pomagać, ale wtedy dostałem takiego bardzo dużego kopa. Natomiast, natomiast jest tak, że mm, mówię, bardzo dużo dzieje się w aplikacji.
Możecie się zniechęcić troszeczkę na samouczku, stwierdzicie, że taka historia sobie tam mogła być lepiej rozwinięta, nie ukrywam. Lektor jest tylko we wprowadzeniach niestety. Jest bardzo klimatyczna muzyka, bardzo fajna, także też jak zmieniacie kafel i tak dalej, to zmienia się muzyka, jak zaglądacie do jakiegoś miejsca, będzie inna muzyka. Po prostu. Cała historia od początku do końca właściwie jest w jakiś sposób powiązana. Te postacie, one się inaczej nazywają i tak dalej, po prostu, ale, ale czujecie, że jest powiązanie między tymi scenariuszami. Tam gdzieś minęło, przepraszam, przepraszam, co mi się tutaj zrobiło? Przez dłuższy czas nic nie mieliście, tak jak rozumiem? Przez dłuższy... Yy, było tak, że po prostu... Yy, właśnie te figurki pewnie nie widzieliście, one są takie malusieńkie, malusieńkie, dwucentymetrowe, centymetrowe yy, po prostu, ale to jest największa figurka. Są figurki takie pośrednie, natomiast ta, takie, takie, yy, taka kupa szczurów. Yy, Są figurki takie troszeczkę większe yy, po prostu. Jest taki całkiem duży anioł, ale większość figurek jest właśnie takich malusieńkich po prostu. Dużo się tu dzieje. Bardzo, bardzo mnie wciągnęła ta historia, przyznam. Każdy scenariusz, jak nagrywałem sobie, chciałem przejść wszystko, bo właśnie można chodzić w różnych trybach. W grze wielosobowej będziemy ze sobą realizować po prostu. Kto szybciej, ten lepiej. Każda postać ma dwie ścieżki rozwoju. Może iść jedną ścieżką, może iść drugą. Chodzimy po mapie, musimy porozmawiać z pewnymi osobami, musimy znaleźć pewne przedmioty, musimy pójść w pewne miejsca po prostu, ale musimy się o tym wszystkim dowiedzieć. Ktoś może nas ubiec, ktoś może nam podebrać przedmiot. To nie jest tak, że, że po prostu chodzimy. Jest, jest interakcja między graczami, nie jakaś bardzo duża, ale po pierwsze trzeba śledzić, co, co robi przeciwnik, bo może pójść w miejsce, może nam to, jakie miejsce odwiedził, z kim rozmawiał, jakie uzyskał odpowiedzi po prostu, może nam dać podpowiedzi, bo być może też będziemy mogli tam pójść. Ale czasami jest tak, że pójdziemy, a tam już czegoś nie będzie, bo on nam to zabrał, jemu to jest nieprzydatne, on się tego pozbędzie, sprzeda po prostu gdzieś, albo wyrzuci, wtedy możemy to podnieść, albo będzie nosił ze sobą, żebyśmy nie mieli. Więc ta pewna interakcja jest po prostu, ta rywalizacja. Nie jest to jakoś bardzo trudna gra, dopóki nie zaczniemy grać solo. W trybie solo mamy, mamy dwie możliwości. Po pierwsze, możemy grać jako badacz. Nie mamy ograniczenia czasu. Możemy robić wszystko, odkrywać. Ja właśnie tak sobie na tych filmach grałem, że chciałem z każdą postacią pójść. Nie odkryłem wszystkiego, nie dotarłem w każde miejsce, ale, ale właściwie większość historii poznałem po prostu i, i tak dalej, i tak dalej. I na końcu mogłem sobie wybrać, jaką, jakie zakończenie będę chciał mieć.
Jak zaczynacie scenariusz, szczególnie solo, macie do wyboru trzy postaci. Jak gracie solo, to możecie sobie wybrać jedną z trzech. Jak gracie w trzy osoby, no to każdy gra inną postacią. Każdy scenariusz yy, będziecie grać inną trójką yy, postaci. To są inne postacie. To jest troszeczkę jakby minęło czasu po poprzednim wydarzeniu yy, i tak dalej, i tak dalej, fabularnie po prostu, nie? Yy, są trzy możliwe zakończenia każdego scenariusza, a każdy z was ma dwa, czyli po prostu yy, te trzy zakończenia są na różny sposób rozrzucone między te postacie. Yy, po prostu. Natomiast jest tryb zdobywcy i on ma trzy stopnie trudności. Na najprostszym jest dość łatwo. Macie ograniczenie czasowe, zawsze macie w zdobywcy ograniczenie czasowe, ale tam zasadniczo wam się uda. Natomiast jeżeli lubicie gry typu Soulsy, lubicie gry Souls-like'owe, czyli takie gry, w których po prostu się chodzi, ponosi porażkę, tylko po to, żeby się czegoś nauczyć, czegoś dowiedzieć, zdobyć jakieś doświadczenie i przy następnej iteracji, przy następnym powtórzeniu gry powtórzyć, wykorzystać, to tutaj się świetnie przy tym odnajdziecie po prostu. To jest tego typu gra i ten mechanizm nie w walce, ale w całej grze został świetnie przeniesiony po prostu. I y, ja wiem, nie wszyscy to lubią, to nie jest absolutnie dla każdego, bo po pierwsze solo, po drugie z aplikacją, a po trzecie soulsy, czyli powtarzanie w nieskończoność. W którymś momencie nie będziecie już czytać tych opisów i tak dalej. Będziecie się skupiać po prostu, skanuj kartę, pyk, idziesz dalej. Ale chodzi o to, że tak, w trybie zdobywcy w najtrud- na najtrudniejszym poziomie macie bardzo mało czasu. A trzeba tak, trzeba dowiedzieć się, z kim porozmawiać. Trzeba dowiedzieć się, jakie przedmioty y, potrzebujecie. Trzeba wiedzieć, gdzie są te postacie, gdzie są te przedmioty. Jak już wiecie to wszystko, to musicie jeszcze wykombinować, w jakiej kolejności, gdzie iść po prostu. I dopiero wtedy, jak to wszystko y, macie opanowane, przy którejś iteracji gry, uda wam się zakończyć dany scenariusz. To jest ten sposób, y, to jest tego typu gra. I pod tym kątem ona robi to naprawdę rewelacyjnie. Po prostu rewelacyjnie. Także yy, mówię, warto, warto pod tym kątem się tym zainteresować. Warto przyjrzeć, bo jest to świetnie zrobiona w tym sposobie gra. Jeżeli nie lubicie gier, yy, które każą wam robić praktycznie wszystko w aplikacji, no to sobie odpuśćcie, bo po prostu to nie będzie gra dla was. Jeżeli nie lubicie gier, które po prostu przymuszają was do tego, żebyście powtarzali w kółko to samo, no to też to nie jest gra dla was po prostu, dlatego że się w tym zwyczajnie nie odnajdziecie po prostu i będziecie się nudzić, będziecie się wkurzać, będziecie się przede wszystkim nudzić jednak, nie? Po prostu.
Mówię, warto wziąć sobie te dodatki, jak już wspominałem, dlatego że to naprawdę dużo wam urozmaici grę. W którymś momencie, jak już sobie rozwinięcie tę postać, ja już robiłem tak, że potem sobie od, odpuściłem, bo tych kart jest moim zdaniem troszkę za mało i w którymś momencie staje się to troszeczkę nudne, yy, uciążliwe po prostu, nie? Że, yy, że ten, ale dopóki, dopóki się nie rozwinę na maksa tą moją postacią, to po prostu yy, korzystamy z tego. Pierwsze trzy scenariusze nie są trudne. Czwarty scenariusz będzie cały czas rzucał nam pod, pod nogi kłody, cały czas te parametry, te współczynniki, które żeśmy sobie yy, no, yy, udoskonalili, one ciągle będą nam yy, po prostu przeszkadzać, ciągle będą nam yy, spadać po prostu. Będzie nam ciągle trudniej i trudniej. Więc to jest, yy, to jest bardzo fajnie zrobione właśnie pod tym kątem, że, że nie ma tak, że łatwo, że, że ja już wszystko sobie osiągnąłem w tej grze po prostu, tylko no, ja muszę cały czas się starać. Zdecydujcie sami, czy jest to gra dla was, czy to nie jest gra dla was. To już od was zależy po prostu. Natomiast ja uważam, że warto dać tej grze szansę. I to jest gra podstawowa tylko. Jak będę grał w dodatki, w rozszerzenia, mam y, trzy dodatki. Mam wszystkie trzy dodatki już, przejdźmy sobie tutaj. Będziemy grać w Wiedźmi Las, będziemy w Morze Piasku i w Mity i Folklory, a na końcu Nie Wszystko Złoto. Wtedy też omówię już poszczególne te dodatki. Jeżeli chodzi tutaj o wykonanie tego, te figurki są bardzo fajne, urocze. Żetony są bardzo super, też bardzo grube takie, solidnie wykonane. Karty są bardzo ładnie ilustrowane, to trzeba przyznać. Bardzo mi się podoba to, jak one są ilustrowane. Kody Q R się czytają bardzo wyraźnie, nie ma, nie miałem tutaj problemów. Jeżeli chodzi o planszetki, mapy, można narzekać, że to jest trochę takie cienkie czy coś, ale w sumie z tym wiele nie robimy, bo je po prostu wyjmujemy i kładziemy i, i tyle. Ym, więc yy, one się różnią. Zobaczcie, na przykład mamy tutaj dwa takie same kafle, które scenariusz nam zmienia, no a wcześniej jeszcze je widzimy jako, jako zasłonięte po prostu i nie do końca wiadome, więc yy, zależnie od tego, co się wydarzy, czy zdążymy tam podejść, zanim się nastąpi ta zmiana, czy, czy dopiero później, to nam się coś troszkę odsłoni, albo się nie odsłoni po prostu, nie? Dobrze, słuchajcie, będę kończyć yy, i polecam wam tą grę. Tym bardziej, <clears throat> że ona co jakiś czas jest na, yy, na przecenie. Można też poszukać gry używanej, nie ma tutaj absolutnie problemu. Jeżeli jesteście w stanie znaleźć ją w dobrej cenie, to zastanów się, czy nie warto. Moim zdaniem warto, pod warunkiem, że lubicie gry solo, lubicie gry z aplikacją i lubicie powtarzać po prostu do znudzenia scenariusz, aż odkryjecie idealne rozwiązanie po prostu. Uda wam się osiągnąć sukces. Jeżeli tak, to ta gra jest niesamowicie regrywalna. Jeżeli nie, Jeżeli gracie w trzy osoby, to ta gra nie jest jakoś specjalnie regrywalna, dlatego że już bardzo dużo wiecie, bardzo dużo pamiętacie i warto sobie zrobić dłuższą przerwę. Będziecie lepiej albo gorzej pamiętać, ale nie będzie tak też, że wszystko po prostu zapamiętaliście. Zatem, zatem po prostu jednak troszeczkę wam to się będzie zaczynało od zera. Czy ta gra ma jakieś wady? Wszystkim numerki. Słuchajcie, to jest tak, że te kafle są numerowane tu na dole. Gdyby te numery były na środku, ale na górze, a po lewej, po prawej, na środku, obojętne. Tak samo na kartach byłoby to łatwiej je odnaleźć, dlatego że one leżą sobie wszystkie posegregowane według numerów i jak mam je znajdować, tak ja je trzymam w ten sposób w pionie, to po prostu jest to bardzo, bardzo niewygodne. Zobaczcie, ile tych kart jest. A to jeszcze nie jest wszystko. Zaraz dołożę do tego. To są karty przedmiotów zwykłych i specjalnych. Tych kart jest tutaj, tych kart jest tutaj, nie w tej kolejności to złożyłem. Już momencik, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć kart jest, tak? Także jest tego naprawdę bardzo dużo. I one się wszystkie rzeczywiście przewijają. Niektóre karty są w kilku egzemplarzach, także gracie te przedmioty zwykłe, natomiast specja- przedmioty specjalne są w pojedynczym egzemplarzu. I to też bardzo, bardzo utrudnia. Są do, były do kupienia kiedyś maty. Mata pod, pod, pod mapę się przydaje. Ta mapa nie jest jakoś rozbudowana, ale dochodzi do pięciu kafli w poziomie i do czterech, czy chyba do pięciu kafli też w pionie po prostu. Jest mniej lub bardziej nieregularna. Dobrze, słuchajcie, ja będę tutaj kończył i zobaczymy się, spotkamy w momencie, jak będę nagrywał yy, dodatek Wiedźmi Las pewnie będzie następny, tak jak po kolei jest tutaj podane. Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam, do usłyszenia w następnym odcinku.